Słuchajcie, widzowie, kochani, na ku chwale niewymiennych chciałem odebrać nagrodę za FUT Champions sprzed trzech tygodni, które skończyłem z bilansem... Kurczę, już nie pamiętam z jakim bilansem. Chyba z bilansem dwanaście do jednego. Z Nakatą w składzie oczywiście. Ten skład przejdzie niebawem solidną przebudowę. Chcę, żeby tutaj wjechał Ricardo Quaresma, to z pewnością. Natomiast problem z nagrodami z FUT Champions jest taki, że w nowym sezonie owych nagród już nie ma. A nie, są. Dobra, bo tutaj na czacie mi napisali, że nie będzie. Ale widzieliście, nie wyświetlały się. Ale są! Są nagrody za FUT Champions, tak jest! Już się bałem, że przepadły. Już się bałem, że przepadły, ale są. A tutaj już taki wstęp leciał. A tutaj już taki wstęp leciał do odcinka, że ich nie mamy. Ale dobra, są. Są potężne nagrody na ku chwale niewymiennych i poproszę potężne player picki. Ej, dobrze jest. Lafont to jest taki gość do grania. Mamy tego Schmeichela, ale może Lafoncik wyleci do podstawowego składu? I Rudiger osiemdziesiąt pięć. Bardzo dobre dwa player picki. Dobra, Rivals Season, Season cztery. Tutaj to nie mam pojęcia, co żeśmy dostali za nagrody sezonowe. Ale bierzemy niewymienne oczywiście. Bierzemy niewymienne. Yy, z zamiarem takim, że nawet jeśli nie wypadnie ktoś do grania, to wypadnie. To wypadnie mm, zawodnik, którego przepalimy o Rysia Quaresma. Rysiu Quaresma jeszcze przez parę godzin jest w S B C, więc jego koniecznie, koniecznie chcę zrobić. Um, czy warto teraz paczkę z trzema infami otwierać? Pewnie nie, ale otworzymy na start na tego openingu. I tak nie ma znaczenia, jaka to będzie karta, gdyż ona idzie na pewno na przepałkę. A jest to Ferran Torres osiemdziesiąt cztery. Okej. Mamy jakieś wymienne paczki, na pewno to możemy teraz otworzyć te wymienne. Paczkę za pięćdziesiąt i paczkę za sto. Paczka za pięćdziesiąt najpierw. I jest walkout osiemdziesiąt sześć, to będzie Insigne Lorenzo. Wymienny. Też albo na sprzedaż, albo na albo na mm, S B C. Dobra, do klubu sobie ich damy. Okej, paczuszka za sto tysięcy wymienna, bo to jeszcze jest ta z nagród za FUT Champions. Um, no i mamy Riyada Mahreza. A proszę. Też osiemdziesiąt sześć. Że skrzydełka do S B C obsadzone. Dwa walkouty. Skriniar, Mahrez, jeszcze Jimenez Digne po osiemdziesiąt cztery overalla, więc całkiem w porządku. Dwie paczki za sto tysięcy niewymienne. Jeszcze jest nadzieja trafić FUT Birthday'a. I jeszcze w paczkach są te karty. I trafiamy... O, Skriniar. Okej, to trzeba od razu go przepalić. Bo już go mamy. Tylko nie pamiętam, czy wymienny, czy niewymienny. Um, chyba wymienny, więc może iść... Okej, to nie trzeba od razu, fajnie. No i ostatnia paczuszka za sto tysięcy monet. Myślę, że tamte paczki sobie na razie zostawimy. Uuu, niewymienna i tylko... No chyba jaż, Kyle Walker. osiemdziesiąt pięć overalla, więc... Akurat porządny zawodnik. Presnel Kimpembe jeszcze.
Może nie w tej wersji, której byśmy go chcieli widzieć, ale jednak to on. Kończy się za siedem godzin, ale my go zdążymy zrobić. Ricardo Quaresma to musi być nowy gwiazdor naszej drużyny. Taki zawodnik pięć na pięć zdecydowanie do naszego składu się tutaj przyda. Mam nadzieję, że będzie robiony klasyczny wiatrak na oponentach. Pierwszy składzik trzeba tutaj zmontować. Pierwszy składzior zrobiony. Kadra narodowa, dwa czerwone player picki. Um, nie wierzę w rozbudowę osiemdziesiąt sześć plus. Już przestałem w nie wierzyć. Z tego akurat nigdy nic nie trafiłem. Więc e, idzie to po prostu w S B C o Quaresmę. Nie ma co tu się dalej mm, nad tym zastanawiać. Zostanie nam jeszcze szczytowa forma tutaj do zrobienia. Richie Quaresma, zgranie tego składu, ewentualnie zastanowienie się nad nowymi elementami, które tutaj powinny się pojawić, żeby cały ten skład miał zgranko. No i lecimy z tematem. Szczytowa forma to będzie, jak kliknę teraz zgłoś skład i zgarniemy Rysia Quaresmę. Na szczęście udało się to wszystko zrobić z klubu. Mm, tak jak planowałem, po prostu klikałem pyk, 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 pyk i Ricardo Quaresma na prawym skrzydle. pięć na pięć. Skrzydłowy, ale u nas kto wie. Może na ataku, może w formacji cztery trzy dwa jeden jako jeden z tych trzech atakujących tutaj się sprawdzi idealnie. Um, trzeba się jeszcze zastanowić, czy przypadkiem Mikel Oyarzabal by nam się nie przydał. Wiem, że karta dość freakowa, raczej większość z graczy nie zdecydowała się, żeby ją zrobić. O matko, przepaliłem tutaj Gilberta, naszego lewego obrońcę. Okej, okej, trzeba będzie znaleźć zastępstwo. Daliśmy sobie Quaresmę. Wygląda tutaj zacnie, bo oczywiście ma zgranie z Eusebio, prawda? Niemniej jednak tak się zastanawiam, że problemem nie są tutaj zawodnicy ofensywni w tym składzie. Tutaj jest problemem ich nadmiar, a brak zawodników defensywnych. I kurczę, nie wiem, czy w tamtą stronę nie zacząć tutaj kierować swoich rozważań i myśli, jakichś poszukiwań. No i co, od biedy taki Foden w środku pola może grać, no od biedy jest ten Nkunku na ten moment. Możemy oczywiście zrobić też ten Nkunku Potmo, ale to na spokojnie. E, możemy też zrobić trzy razy osiemdziesiąt pięć plus jeszcze tylko zobaczę, jakie statystyki ma Phil Foden. Dając mu kartę stylu gry cień. Można nim zagrać, no ma te dziewięćdziesiąt staminy, no powinien pobiegać trochę w tym środku pola, jako ten bardziej ofensywny. Zrobimy trzy razy osiemdziesiąt pięć plus. Lecimy z potrójną rozbudową osiemdziesiąt pięć plus. Musiałem dokupić Griezmanna i przepalamy też overall osiemdziesiąt sześć w postaci Mahreza z klubu. A także osiem sześć, osiem pięć Griezmann kupiony. Reszta już poniższej overallowo. Ale dobrze byłoby tutaj dostać zawodników, którzy mm, no przebiją te overale. Przebiją te overale. Także co najmniej osiem siódem chcielibyśmy to widzieć na tym najniższym stopniu podium, jeśli chodzi o overall. Na najwyższym jakiś fajny birthday. Będziemy super zadowoleni. I tak pomiędzy jakiś overall osiemdziesiąt dziewięć. No to zobaczmy, czy moje przewidywania, czy moje marzenia się sprawdzą.
osiem osiem Eder, a nie, on jest osiemdziesiąt dziewięć, dobrze. Ederson osiemdziesiąt dziewięć, ale wszystko się rozstrzygnie, co oprócz niego będzie w paczce, prawda? Bo to jest jeszcze nie wiadomo. Czy osiem szóstki, osiem piątki. Okej, osiem siedem De Jong, jeszcze Milinković osiemdziesiąt pięć, więc tak powiedzmy wyszliśmy praktycznie na czysto. No w sumie za trzy tokeny paczkę zawodników osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt to jest spoko pomysł. Okej, więc otworzymy sobie paczkę za sto tysięcy monet. E, dostaniemy jednego tokena z urodzin Food. Mam dwa tokeny, więc za trzy tokeny otworzymy sobie paczkę potem osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt. I takim sposobem uzupełnimy klub pożyteczne fodery. Może w końcu jakąś grywalną kartę niewymienną, bo poluję, poluję cały czas, słuchajcie, na grywalną kartę niewymienną. I coś się dopolować nie mogę. No nie wiem. Uuu, tu osiem piątka Lautaro, tak? Tak, tak, to musi być Lautaro. Jajaj, jajaj, jajaj. Um, żetonik draft to sobie spokojnie można wziąć. Um, tu na wypożyczenie Yuri Berchiche. Nie wiem ogólnie, czy wypożyczone karty, jeśli chodzi o cykl ku chwale niewymiennych, czy w ogóle jakby można liczyć, czy nie można zbytnio. Um, ale chyba parę meczów jakbym zagrał tym Yurim, to by nic by się nie stało, prawda? I tak przecież jak walkouty lecą z Ultimate, to przecież... Nie, to jest zajebista paczka, przecież i tak lecą max jakieś osiem siedem osiem osiem, a my się podniecamy wtedy, nie? Że leci osiem siedem osiem osiem. Albo max osiem dziewięć i jest wow, ależ walkout. Kurczę, to taka paczka jest worth, zdecydowanie. Ja się zastanawiam, czy nie mam trzech żetonów na głównym koncie, też muszę to obczaić w sumie, bo dlaczego by nie? Dlaczego by nie zgarnąć takiej paczki? Um, dobra, wchodzimy w sklep. Otwieramy. Nie, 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 nie zbieram na siedem razy osiemdziesiąt sześć plus, Michale. Także po prostu otwieramy sześciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt. I tutaj walkout jakiś będzie, coś czuję. Nie tym razem, ale Thiago Silva jest. Thiago Silva jest. No. Taka paczka Ultimate też mogła być. Też mogła być. Albo nie, wiecie co, pogramy takie klasyczne cztery cztery dwa, bo ostatnio ćwiczymy same jakieś szalone taktyki, a takim Diabim może po prostu wystawimy gościa na skrzydełku. Yy, damy mu jakiegoś artystę. Artystę? Dobra, dajmy mu artystę i tyle. Styl gry artysta, damy go na skrzydełko w cztery cztery dwa. Um, no i zobaczymy, jak to będzie śmigać. Wtedy, wtedy Richie Quaresma tak samo na prawej pomocy. Takie klasyczne, niczym nie wyróżniające się cztery... A właśnie nie, co ja gadam. Richie na ataku z Eusebio, a Ronaldinho na pomocy. Tak sobie, na prawej pomocy. Tak sobie, tak sobie myślę, zagramy. Yy, tutaj mamy coś ustawionego, ale troszeczkę sobie to podrasujemy. Tu damy jakieś czterdzieści pięć, myślę. O.
Coś takiego z bezpośrednimi podaniami na cztery cztery dwa. Diaby na lewej pomocy, oczywiście, tak jak mówiłem, Foden w środku pola, Eusebio, Richie Quaresma. No obydwaj zawodnicy na ataku, którzy będą tutaj mieć, znaczy mają pięć gwiazdek słabszej nogi, więc kłopotów z wykończeniem być nie powinno. Damy takie wytyczne dość, powiedziałbym, bezpieczne. Czy z obieganiem damy? Możemy dać z obieganiem, okej. Okay. Bezpieczne, ale też na tyle zrównoważone, że największy impact będę tutaj y, robił ja. Y, naciskając L jeden, żeby wybiegali do przodu, naciskając R jeden, żeby przybiegali do mnie. Um, I dlatego nie dałem im teraz wytycznych wybiegać za plecy obrońców dla napastników. Nie daliśmy tego, bo tak jak mówię, tutaj sobie zrobimy um, jechankę na własny sposób. Przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra. Spróbujmy zagrać meczora, zobaczymy, czy to wszystko śmiga, gra i buczy, bo też ludzie na czacie tutaj na streamie piszą, że może nie wyszukiwać rywali. Donnarumma lepszy. Jakub. Ale chyba wszystko działa. I zaczniemy pierwsze spotkanie po bardzo długiej przerwie. Na ku chwale niewymiennych debiut Richiego Quaresmy. Naprzeciwko Quaresmy stanie Manuel Neuer, FUT Birthday na bramce u rywala. I kto wie, może będzie chciał nas jakimś elastiko ograć. Zobaczymy, czy taką okazję mieć będzie. Taktykę mamy ustawioną też. Mamy, mamy, dobra. Czy jest klasyczne cztery cztery dwa? Jest Richie Quaresma, jest Diaby. Diaby wchodzi w pole karne. Diaby, ależ się zabawił, ależ to rozegrali, ależ klepeczka, ależ klepeczka w polu karnym. No, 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 panowie, to mogło się podobać. To szybkie podanie do Ronaldinho, tutaj prawe skrzydełko zamykało całą tę akcję. Eusebio, zobaczmy, Eusebio na skrzydle, Diaby będzie wchodzić, Diaby po raz kolejny drybluje, Diaby. Ależ się bawi z rywalami, ten Diaby niewymienny, wersja złota. Diaby, Quaresma, Eusebio i dwa do zera. Przerwa na koncie była, ale jak widać, forma niezmienna. A, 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 Liverpool naprzeciwko nas, Kylian Mbappé potem zatańczy dla obrońców naszych. Kurde, chciałem zrymować, kompletnie nie wyszło. Dobra, wytnijmy to. Ricardo Quaresma. O takie akcje chodzi. Wiadomo, to jest... To są kwalifikacje do FUT Champions, ale skład ma rywal bardzo zacny, więc zawsze takie akcje cieszą oko. Myślę, że kwestią czasu będą tutaj kolejne bramki w tym meczu. Ronaldinho! Aj! To jest fajny zwód, lateral heel to heel tak zwany. I potem od razu próba strzału. I teraz to wyszło dokładnie tak, jak chciałem za pierwszym razem, gdy strzelałem Ronaldinho. Yy, ale tutaj od razu brameczka, kapitalnie, kapitalnie, brawo.
Diaby, cóż za akcję. Quaresma wystawi! Do kogo? Nie ma dobrej wystawki. Quaresma. Quaresma, Ricardo. What are you doing here, bro? Quaresma. Ależ poklepali. Aj, był spalony? Był, ale... Znaczy nie było spalonego. Był rzut rożny, ale rywal zrage quitował. Więc mamy dwa zero w kwalifikacjach. Bardzo fajny meczyk to był. B-Team Subs. Birthday Team Subs? O to gościowi chodziło, czy, czy że po prostu B-Team, że ma A-Team i teraz ma B-Team? Nie przesadzić, żeby nie było tak, że rywal wie, że jak mamy piłkę Quaresmą, to od razu musi lecieć jakieś magiczne podanko, ale teraz Nkunku! O takie strzały po krótkim chodzi na zielonym. Brawo! Uwaga! Świetnie rywal rozegrał i bardzo ładnie strzelił. I jest jeden do jednego. Tak zwany Neymar dziecko mnie tutaj pokarał. Saliba! No wreszcie Saliba! Brawo! Dla naszego stopera. Czy wrzut, wrzutkę potrafisz zagrać? Potrafisz! Idealną! Brawo, Diaby. Jest trzy jeden. Pakiet urodzinowy? Według mnie sztosik karta. Dobra, trzy jeden w meczu, trzy zero w kwalsach. Naprawdę, naprawdę, naprawdę wygląda to bardzo zacnie. Yy, drużyna sobie daje radę. Yy, jeśli macie jakieś oczywiście propozycje co do zmian w składzie, to może zrobić jeszcze Oyarzabala na ostatnie. A chociaż nie, on jeszcze nie jest, on jeszcze nie kończy się dziś, ale można się zastanowić, nie? Nad jakimś mm, jeszcze zawodnikiem do zrobienia. Piszcie oczywiście też w komentarzu.